Uważam, że są ważne, ponieważ szerzą wiedzę i szerzą też to, że wszyscy ze społeczeństwa LGBT są normalnymi ludźmi, że też chcemy mieć swoje prawa, chcemy brać śluby, chcemy mieć dzieci, więc uważam, że to jest mega ważne, żeby szerzyć wiedzę.
Nie, absolutnie pokazywanie wsparcia, bycie tutaj obecnym, nawet jeżeli się nie jest członkiem, ale się wspiera, jest niebywale istotne i sama obecność już niebywale dużo pomaga.
Marsze są bardzo ważne, bo pokazują naszą, jakby dają nam widoczność społeczności. Dla mnie też mega ważne jest, że udała się nasza inicjatywa wspólnie w Urzędzie Miasta Krakowa, wspólnie z grupą osób urzędniczych i pierwszy raz utworzyliśmy na Facebooku i pierwszy raz idziemy z transparentem jako właśnie grupa pracownicza. To jest mega ważne nie tylko właśnie dla nas jako pracowniczek i pracowników, ale też pokazuje ludziom wszystkim właśnie, że osoby queerowe są wszędzie, prawda?
Od początku, odkąd istnieją Parady Równości, wspieram ten ruch, walczę o równość. Nie chcę, żeby ta dyskryminacja nadal w Polsce istniała w takiej formie, jak jeszcze czasami się zdarza.
Trzeba wspierać społeczność LGBT, tym bardziej w Polsce, bo po prostu sytuacja jest tu tragiczna, jak na warunki Unii Europejskiej. Jesteśmy znowu najgorszym pod tym względem krajem Unii Europejskiej i po prostu w końcu mam okazję pójścia na Marsz Równości i poszedłem.
Dla klimatu po prostu. Fajni ludzie, fajna atmosfera, można się poczuć swobodnie, można się poczuć komfortowo.
Bo jestem za równością, za szanowaniem ludźmi, za równouprawnieniem, za brakiem dyskryminacji.
Marsz Równości nie jest tylko dla osób LGBT. To jest miejsce, żeby okazać swoje wsparcie dla różnych mniejszości. To mogą być mniejszości seksualne, to mogą być mniejszości narodowe, religijne. To nie ma znaczenia. Marsz Równości to nie jest tylko impreza dla osób LGBT.
Symbolicznie trzeba pokazywać, że się tutaj jest, że to jest ważne, że to jest temat, którego nie zamiatamy pod dywan, nie wstydzimy się, ale praktycznie oczywiście jest wiele do zrobienia w zakresie równości, w zakresie przeciwdziałania wykluczeniu, w zakresie dbania o to, by każdy się czuł w Krakowie jak u siebie, więc oczywiście będzie pełnomocnik do spraw równości, będziemy rozpisywać sobie to na różne działania i będziemy robić też słuchać przede wszystkim, bo to jest ważne, żeby osób LGBTQ+ słuchać i działać tak, jak oni sobie to wyobrażają, by czuli się dobrze w naszym mieście.